Za namową Kamili i jej pomysłu postanowiłem wyjawić wam sekret, jak oszukuję Kamila Pokémon. Jestem utajniony, nie będę zdradzał tutaj, kto to nagrywa. Sprawa jest prosta i następująca. Macie grę włączoną Pokémon. Jest tutaj kilometrów w jajkach czterysta tyle, dużo. Wkładacie sobie do saszetki. Jak macie jakiś patyczek, uwaga, żeby się nie połączyło. Jak macie jakiś patyczek, saszetkę sobie przyczepiacie do patyczka, wstajecie i najzwyczajniej na świecie kręcicie sobie saszetką. I tak przez chwilę, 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 chwilkę, kilka. O i w międzyczasie sobie wyćwiczycie równowagę ręki, że możecie tak trzymać. Uważajcie, żeby o bluzę nie zahaczało. I właśnie w taki oto sposób możecie kręcić. Kamila wpadła na to taki pomysł i ten pomysł, powiem wam, że się sprawdza. Naprawdę. I teraz tak jeszcze kręcicie. Jeszcze kil-, kilka chwil, w międzyczasie powiem wam, że Veron to jest wielki luj, nie będzie nagrywał, bo malenia w dupie i jeżeli dacie łapkę, to to jedna łapka, to jeden kopniak w dupę, aby mógł się wziąć za nagrywanie. I w ten oto sposób właśnie nabijają się kilometry. Trochę to jest męczące, ale możecie po takich kilometrach usiąść sobie i odpocząć. No. I, i, w ten, <laughs> i w ten sposób nabija się wam pięćdziesiąt kilometrów, dziesięć jajeczek w kilkadziesiąt minut. Nie wiem, czy bardziej opłaca się chodzić, czy tak stać i tą ręką tak machać i tak kręcić. Kucharze oczywiście mają większą wprawę, no bo tymi chochlami sobie mieszają w garnkach i w międzyczasie możecie no po prostu sobie pogadać. Pogadać sobie z mamą. O Jezu, ale to jest naprawdę męczące. I w tym momencie się zatrzymamy. Było cztery kilometry czterysta. O, strasznie męczące. O, co to jest za Pokémon? A to jest tylko Kakuna.
Żółty?
Nie umiem go złapać, bo mi ucieka, ale sprawdzając stan jajek, jajek i pięknie się wbiło, wbiły się sto metrów, czyli przez taką uno chwilę sekundę nabijają się metry, czyli powtarzam, taki segment, macie saszetkę, jakiś kijek wędrowniczy, wkładacie sobie ten telefon i teraz po prostu na drugą o łapkę i bierzecie, robicie, staracie się, staracie się robić takie pełne okręgi.
Się kurwa zmęczył.
I w ten sposób właśnie się to nakręca. To by było na tyle w dzisiejszym poradniku, jak nie oszukiwać Pokémon. Do usłyszenia, do następnego. A się zmęczyłem.